I tak kolejny dzień Trzech Króli, święto, 64. odcinek Obłudy i Cyników. W zasadzie w święto trochę nie wypada nagrywać, ale zawsze możemy sobie przypomnieć różne rzeczy, których można, a których nie można robić. Dla tych, którzy szermują hasłami wolności, demokracji, konstytucji, to wolno wszystko. A jeżeli ta demokracja, ta konstytucja nie pasuje im do ich wyobrażeń, no to trzeba to obgadywać. Tak jak w tym wspomnianym przypadku, gdy zostałem określony, no, jak powiedziałem, że pacyfizm to nie jest orientacja, tylko poglądy na rzeczywistość, no to zostałem nazwany nazistą, faszystą, rasistą i pisiorem. Oczywiście, szanowni państwo, bardziej ta nazwa, oprócz tego pisiory, by pasowało do LGBT. Przecież pamiętacie, że człowiek o nazwisku Himmler, jedna z głównych osób sprzyjających niespełnionemu malarzowi z Austrii, który był kanclerzem III Rzeszy, to ta osoba, ten pan nazywał się Himmler, urządził największy pogrom ludzi LGBT. Członków NSDAP i SA, którą później zastąpiło SS. Tak, szanowni państwo, przecież jeden z marszałków lotnictwa, chyba jedyny marszałek lotnictwa, nazywał się Göring, no to on wchodził w sukienkach, prawda? Orientacja. Więc ja bym radził tym, co nazywają pisiorów nazistami, faszystami, rasistami. <laughs> Bardzo bym tutaj, no, chciał, żebyście troszeczkę pofolgowali głosowi, bo nie wiecie, o czym mówicie. Zresztą to oprócz tych pisiorów to reszta to pasuje do was jak ulał. Jesteście rasistami, zawsze byliście, po prostu was znam. Jako osoba, która was zna, no mogę mówić o was to, co pasuje do określenia was jako tacy, jacy jesteście. Gdybym zmienił zdanie, gdybym zaczął szermować zupełnie innymi hasłami, gdybym twierdził, że nie jesteście rasistami, nazistami, faszystami, to sam mógłbym się takim stać. Jednak tacy jesteście.
Wasze poglądy wykraczają daleko poza ramy przyzwoitości. Przyzwoitość to dla was jest słowo wulgarne. Tak jak pewne słowo, którego dzisiaj nie mogę ze względu na święto powiedzieć, to dla was jest to, co mnie naprawdę odruch pewien sprawia. Ale dzisiaj święto. Pewien wasz, chyba Petru się nazywał, chciał powiedzieć, że jest sześciu króli. Jest trzech. Kasper, Melchior i Baltazar, jest trzech króli. Też myślałem, że zapomniałem, jak się nazywają, ale raczej nie. No, chrześcijaństwo zobowiązuje. Ten katolicyzm też. Zresztą muszę wam powiedzieć, że wy wierzycie, że no, pokonacie katolików i już z chrześcijaństwem będzie spoko. Już będzie pokonane. Chciałbym przypomnieć, że cerkiew prawosławna to są chrześcijanie. Tak, cerkiew prawosławna, która ma siedzibę w Moskwie i w Petersburgu, czy Piotrogrodzie, jak to nazwiecie, to rzeczywiście są chrześcijanie. I to nie jacyś odstępcy od wiary, nie. No, po tym, jak nastąpił podział na Cesarstwo Wschodnie i Zachodnie, to zmieniła się trochę pewnego rodzaju liturgia, ale nie do końca. No, pewne różnice różniące wschód od zachodu zawsze pozostają niezmienne, ale tak naprawdę to jest jedna wiara. No, prawosławny może się stać katolikiem, katolik prawosławnym i naprawdę moim zdaniem niewielu popów czy niewielu księży będzie miało z tym problem. Bo nie powinno mieć. Nie można nawracać katolika na prawosławie, prawosławie na katolika, bo to jest jedno i to samo. To jest jedna i ta sama chrześcijańska. Oczywiście protestantyzm jest w opozycji zarówno do katolicyzmu, jak i do prawosławia. To jest zupełnie coś innego. Również zupełnie inną religią jest wiara mojżeszowa. Wiara mojżeszowa jest najstarszą wiarą z tych wszystkich, których już wymieniłem i wymienię. Jest najstarszą, bo na jej bazie powstało chrześcijaństwo. Potem z tego powstało zarówno protestanckie odmiany, ale to dużo, dużo później, po 600 lat po narodzinach Jezusa Chrystusa powstało jakby to powiedzieć, islam. Islam, wiara mahometańska, czy jak to uznamy, wiara, która narodziła się na pustyni, która miała dużo wspólnego zarówno z judaizmem, jak i chrześcijaństwem, ale była zupełnie odmienna i w inny sposób traktowała pewne tradycje przypisane do danej społeczności. Nazwijmy to tak ogólnie. To by było tyle, więc jeżeli wy, tacy znawcy tematu z KOPO, będziecie ludziom wmawiać bzdury, to nie dziwcie się, że pan Ahmed wyznający islam przyjdzie kiedyś do was i pójdzie wam na rękę i zrobi wam tą aborcję. No, może jeszcze z kastracją, jeżeli naruszycie jego uczucia religijne. Jak się nazywała ta gazeta? Chyba Hebdo. Charlie Hebdo, no nie pamiętam. Nie pamiętam dokładnie, wiem, że w Paryżu miała swą siedzibę i bardzo brzydko zachowała się wobec społeczności muzułmańskiej. Co zrobiła ta społeczność muzułmańska? Dokonała rzezi w gazecie. Zresztą szczegóły to chyba tylko są znane paryskiej policji, te rzeczywiste, a nie te wydumane. Bo musimy się trzymać pewnych reguł, reguł stosowania tego, co uznajemy za prawdziwe, a tego, co tą prawdą nie jest. Musimy przyjąć, że rzeczy, o których słyszeliśmy, ale które nie miały miejsca tak naprawdę. A dlaczego mówię, że słyszeliśmy, a nie miały miejsca? No bo przecież tak naprawdę zarówno TVN, jak i Wyborcza gazety żyją fikcjami. Atakują katolików, tworzą tutaj stan oblężenia, potem się dziwią, że wychodzi na ulicę takiego Gdańska, takiego strasznego zamordyzmu, że tak brzydko się wyrażę, i bije tych przedstawicieli reżimu. A że to jest reżim pani Dulkiewicz, a nie pana Kaczyńskiego, premiera Kaczyńskiego, no to to już, szanowni państwo, jest zupełnie inna sprawa, to jego nie obchodzi, bo dla niego dyktatura kojarzy się jednoznacznie. Kojarzy się, bo mieli z dyktaturami, gdy mieli bazy w pewnych dyktaturach, to ci latynoscy, to właśnie mówię o latynoskich krajach, W Puerto Rico były takie sytuacje, że panowie oficerowie przyjeżdżali tam z żonami. No i był problem. Bo oficerowie reżimowi mieli podpisany układ z Amerykanami. To pan oficer latynos sobie wchodził, wywalał kopniakiem drzwiczki, gwałcił żonę, pobił męża. I ta sprawa przyschła. Przedstawiłem dokładne relacje z tego, co tam się wydarzyło kiedyś. Więc, szanowni państwo, takie rzeczy się zdarzały i to było tuszowane, zamiatane pod dywan, bo Amerykanie mają taką dziwną skłonność. Tam, gdzie demokracja nie jest zagrożona, tam widzą zagrożenie. Ale tam, gdzie są dyktatury, które dają im dostęp do wody, ziemi, ropy, gazu, oto wtedy, o jaki fajniutki, jaki fajniutki jest ten dowódca, on tak chce tą demokrację, ten przywódca, ten dyktatorek wprowadzać. A to, że robi egzekucję, no cóż, ale mamy ropę, mamy gaz, mamy kanał. Dla nas, dla naszych firm. To nam dają, no to cóż, że trochę pogwałcą, pomordują, popalą. No, to takie ludzkie. <laughs> Nie jest to ludzkie. To jest bestialstwo. A tolerowanie przez rząd, administrację waszyngtońską takich rzeczy, to mi przypomina pewną osobę, znany koncern samochodowy, wiceprezesa chyba, czy jednego z dyrektorów Synalek, zawirował w swoich odlotach w ten sposób, może zafiksował, że pojechał sobie do Chile. Tam poznał panią, on miał 18, ona 28, wylądowali wiadomo w czym. Akurat Pinochet przeprowadził zamach. A pani była z tajnej policji Pinocheta. Jeździł po całej Europie i świecie razem ze swoją dziewczyną i tam podrżnali gardła tym wszystkim, którzy uciekli podczas zamachu stanu do innych krajów. Zdarzyło się nawet, że wysadził w powietrze kilkoro Amerykanów, chyba małżeństwo nawet, chyba z dzieckiem, czy bez, to już nie ma znaczenia. I spotkała go kara. Dostał się w ręce CIA i dostał karę. Kara wyglądała tak. Ponieważ był synem takiego biznesmena, a nie innego, czyli faceta dobrze uposażonego, no, milionera, to dostał karę. Nigdy w życiu się już z tą babą nie spotkasz. Tą złą agentką Pinocheta. Nigdy w życiu. No, zmieniamy ci papiery, wszystko wygładzamy. Będziesz żył w Ameryce pod zmienionym nazwiskiem, a i nigdy się z tą babą. To jest podstawa. Szanowni Państwo, morderca, Płatny zabójca na zlecenie rządu jednego z państw latynoamerykańskich. Mordował obywateli amerykańskich. Ale dzięki mocnym plecom, no cóż, wszystko mu poszło. Jakby to powiedzieć, spłynęło z wodą. Ale, szanowni państwo, no takie jest przywiązanie Amerykanów do demokracji, konstytucji, <laughs> jak to mówią. No mówiłem, czym jest demokracja, to im rdzenni mieszkańcy Ameryki tego doznali. A konstytucję to robili na przemian Wietkong z żołnierzami amerykańskimi w Wietnamie, w wioskach Ameryki. No, My Lai to jest przypadek taki drastyczny, ponagłośniony, ale zdarzały się też inne. Więc, proszę Państwa, bądźmy tu szczerzy, bądźmy tu pragmatyczni. Amerykanie stworzyli liberalną demokrację. Ktoś kiedyś powiedział mi na zajęciach, no nie tylko mnie, po wszystkim studentom, że słuchajcie Państwo, demokracja jest demokracją. Jeżeli ktoś dopisuje, tak jak mieliśmy ludową, liberalną, konserwatywną, to znaczy, że mu się ta demokracja nie podoba, że chce ją zepsuć, chce ją zniszczyć. Bo albo mamy klasyczną postać, klasyczne podejście, albo nie mamy takiego w ogóle, bo nie da się tworzyć liberalnej czy ludowej demokracji. Bo demokracja jest jedna. Jeżeli będziemy nadawać przymiotniki, no to będziemy określać jakimiś przystawkami, no to, szanowni Państwo, naprawdę przekonacie się, jak dorośniecie do tego stanu wieku, w którym ja funkcjonuję. No, dorośliśmy i przekonaliśmy się, że rzeczywiście ten pan miał rację. Demokracja liberalna nie jest tą samą demokracją, która jest w tradycyjnym rozumieniu demokracji. Demokracji rządu ludu. Chcielibyśmy, żeby władza była w rękach społeczeństwa. Chcielibyśmy, ale politycy starają się najpierw przymilać do wyborców, a potem tego wyborcę oszukiwać. Czy to jest demokracja? Czy tak ma to wyglądać? Czy możemy się na to zgodzić? My, obywatele, no ktoś powie, nie, nie da się, nie da się, bo no są tacy politycy, są strasznie obłudni, kłamliwi, oszukują, no i co my mamy z nimi zrobić? Nie wybierać, szanowni państwo. Jedna prosta rada, nie wybierać, nie głosujcie na nich. Nie głosujcie. Jeżeli widzicie, że ktoś Chodzi po Sejmie naćpany, nachlany, że mówi bzdury, że odjeżdża całkowicie od normy. Nie głosujcie drugi raz na niego. Nie, bo jakiś ulubiony wasz idol polityczny od tego was wymaga, żeby takich ludzi wybierać. Mówiłem w poprzednim wejściu, to jest największa naiwność wyborców. Jeżeli wy zaczynacie lubić, to popełniacie błąd. Tolerujemy. Musimy na kogoś głosować, bo musimy swoich przedstawicieli. No, prosto by było, jakby 38 <laughs> milionów przejęło władzę sami, ale nie da się tego zrobić. Musimy być reprezentowani. Na tym polega zasada demokratycznego wyboru. Na tym zasada demokratycznych rządów polega, że delegujemy swoich reprezentantów. Ci reprezentanci nas reprezentują gorzej lub słabiej, ale reprezentują. A jeżeli zaczynają się uważać za klasę odrębną od społeczeństwa, klasę społeczną, klasę polityczną, gdzie to, szanowni państwo, w umysłowości, gdzie to umieścić? Nie wiem, jako szaleństwo, ignorancję, głupotę? Bo tylko tak to możemy nazwać. Oni nie są, ci politycy, kimś wyjątkowym, wyrastającym ponad przeciętność danej społeczności. Są reprezentantami i są reprezentatywni dla danej społeczności. Takie osoby mamy wokół siebie wiele. Agresywnych, głupich, których indolencja zagraża bezpieczeństwu państwa. O tym mówiłem też w poprzednich vlogach. Jeżeli chcemy takich osoby, wasz wybór, wasz wyborców. Jeżeli wierzycie w cuda, no pan jakiś umieścił, a reszta się chachra na Facebooku po któryś z tygodników lewicujących PO-KO przedstawi dwie panie kochające inaczej, nazwijmy to ładnie, które są ze sobą i to bez zdjęcie powali, rozwali rząd Prawa i Sprawiedliwości. Mój Boże, do takiego świata doszliśmy. Zdjęcie kogoś, dwóch osób, ja powiedziałem, no, ktoś ma takie, ktoś ma inne wybory. To jest dokonanie, to jest styl życia. Takie wybory są. Co mnie to obchodzi? Mnie obchodzi tak. Praca, rodzina, dom.
Żeby założyć rodzinę, znaleźć dobrą pracę, wykształcić dzieci ewentualne. I to tam mnie obchodzi. Moja najbliższa rodzina, moja najbliższa ojczyzna. Ten teren, gdzie mieszkam, miasto, w którym mieszkam. To obchodzi przeciętnego obywatela, a nie czy ktoś, czy kolega stąd jest innej orientacji niż ja. No, chyba że ma atrakcyjne koleżanki, to wtedy mnie to interesuje, prawda? Ale to już jest kwestia moja prywatna, moich prywatnych wyborów. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, mamy święto. Nie powinienem nagrywać, ale doszedłem do wniosku, że pewne trzeba sprawy wyprostować. Wyprostować i przypomnieć tym państwom inteligentnym inaczej, tym ludziom pochodzenia tych zwierzątek zakręconymi ogonkami, że wiara nie zginie pomimo tego, że będziecie ją zwalczać. I wiara ma dużo odcieni i dużo jest religii. No a podstawowe są trzy monoteistyczne, czyli chrześcijaństwo, judaizm i islam. I te trzy zawsze będą ze sobą rywalizowały o rząd dusz. A ateistów to powiedzmy będą tolerowały tylko te dwie pierwsze, a ta ostatnia raczej nie. Jeżeli wierzycie inaczej w bajeczki, to przeczytajcie sobie Świętą Księgę twórcy tej religii. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w kolejnym wydaniu. Wesołych świąt.